Witam, Robert Biegała na stronie benefityipodatki.co.uk. Na tym wideo dowiesz się na temat zasiłku rodzinnego, po polsku zwany zasiłek rodzinny, po angielsku to jest Child Benefit, czyli zasiłek na dzieci. Zasiłek na dzieci jest to przyznawany dla wszystkich dzieci, niezależnie czy one są w Wielkiej Brytanii, czy są w Polsce. Jeśli jesteś odpowiedzialny za to dziecko, to możesz otrzymać Child Benefit. Jaka kwota? To jest 20 funtów 30 pensów, to jest na najstarsze dziecko i na każde kolejne dziecko to jest dokładnie 13 funtów i 40 pensów. Musiałem spojrzeć na komputer, żeby dokładną kwotę powiedzieć. Teraz jak starać się o ten benefit? Potrzebujesz wniosek. Można ten wniosek ściągnąć z internetu albo możesz zamówić od nas, możemy przesłać Tobie ten wniosek. Do tego potrzebujesz do wniosku dołączyć jeszcze akt urodzenia. Oryginalny akt urodzenia, on nie musi być tłumaczony. Wysyłamy wielokrotnie polskie akty urodzenia i ten akt urodzenia jest później zwracany po około tygodniu czy dwóch. Child Benefit.